Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Piątek, reprezentuję Evention. Jest z nami dzisiaj pan Piotr Czarnas, który będzie występował podczas konferencji Chief Data Officer Forum. Dzień dobry, panie Piotrze, czy może pan powiedzieć nam trochę o swoim dotychczasowym doświadczeniu zawodowym?
Dzień dobry. Miło mi tutaj wystąpić będzie na konferencji. Ja w branży IT pracuję już ponad 27 lat. Pracowałem na stanowiskach menedżerskich, kierowałem zespołami, w których miałem zarówno zespoły programistyczne, testowe i data engineering. Budowałem w międzyczasie dwa startupy, w tym jeden nawet sprzedałem do USA. W ostatnich kilku latach skupiłem się bardziej na konsultingu i wyspecjalizowałem się w takim obszarze jak jakość danych. No, z uwagi na to, że jest to temat wskazywany na pierwszym miejscu przez każdy zespół data jako główny problem na drodze do rozwoju i poprawienia skuteczności i działania w ogóle systemów i platform danych. W ostatnich kilku latach też budowałem takie własne rozwiązanie open source. Historia tego produktu wynika z tego, że musiałem wyszkolić zespół, z którym pracowałem przy analizie jakości danych. Dostępność specjalistów na rynku nie jest zbyt duża, niewiele osób ma doświadczenie w jakości danych, więc jedyna opcja przygotowania zespołu do pracy na danych klienta to było praca w bezpiecznym środowisku, poznawanie metryk jakości danych, sposobów testowania i w ten sposób byłem w stanie też zbudować przy okazji jakieś rozwiązanie.
Podczas konferencji CDO Forum wystąpi pan w podwójnej roli. Będzie pan zarówno prelegentem podczas konferencji, ale też będzie pan prowadził warsztaty. Czy może pan przybliżyć najpierw może tematykę swojej prelekcji w trakcie konferencji?
W trakcie konferencji opowiem o agile'owym podejściu do realizacji projektów jakości danych. Jest to o tyle ważne, że można zainwestować w projekt jakości danych dość dużo, zaplanować go na kilka lat, tak żeby każdą tabelę, każdą kolumnę przeanalizować, ale to będzie dość duży wysiłek, nie od razu będzie widać efekty.
Metodologię, którą stosowałem u siebie razem ze swoim zespołem i ją sprawdziliśmy na wielu projektach, to była metodologia Agile. Jak w klasycznej metodologii Agile mamy iterację, aczkolwiek każda iteracja jest poświęcona na to, żeby zaplanować, które najważniejsze tabele o najwyższym priorytecie i najważniejsze błędy należy wtedy naprawić. Efekt? Zamiast kilku miesięcy lub dłużej poświęconych na projekt jakości danych, można już pokazać jakiś zwrot z kapitału, zwrot z inwestycji w jakość danych w ciągu nawet kilku tygodni. Dlaczego? Bo już to, co było najważniejsze, najpoważniejsze problemy zostaną zidentyfikowane i naprawione.
A to jest prelekcja w trakcie konferencji, ale będzie Pan też prowadził kilkugodzinne warsztaty. Czego będą dotyczyły te warsztaty?
Chciałbym tutaj przedstawić całościowo proces jakości danych. Prowadziłem jako lider zespół jakości danych i głównym problemem było znalezienie pracowników, którzy mają doświadczenie. Jeśli już nawet znaleźliśmy do zespołu inżynierów danych, data scientistów, to rzadko kiedy o jakości danych cokolwiek wiedzieli. Jeśli już, to tylko słyszeli o wykrywaniu nuli, wykrywaniu może duplikatów, ale tak naprawdę rodzajów błędów, jakie mogą się zdarzyć w danych, jest dużo więcej. Więc żeby tutaj ułatwić zespołom start w obszarze jakości danych, chciałem przedstawić kompleksowo cały proces analizy jakości danych, wytłumaczyć, czym są wymiary jakości danych, wytłumaczyć, jakiego typu testy wykonać, bo to jest rzecz, którą zaobserwowałem wielokrotnie, rozmawiając nawet z zespołami, nawet jak zespoły data mówią, my będziemy chcieli analizować kompletność, terminowość, validity, inne takie angielskojęzyczne zwroty, to nie każdy wie, w jaki sposób to testować. To jest jeden obszar, gdzie chciałem pokazać, jak wykryć jakie podstawowe problemy. Dwa, w jaki sposób poziom jakości danych zmierzyć. Dlaczego? No jak wspomniałem o tej prezentacji agile'owej, jeżeli chcemy pokazywać postęp w naprawie jakości danych, to musimy go w jakiś sposób zmierzyć. Więc przedstawię tutaj też metodologię liczenia KPI-ów, coś, co można przedstawić na poziomie wyższym, na poziomie inwestorów, na poziomie zarządu, Tak żeby można było też pokazać, jak wygląda benchmarking pomiędzy teamami i można było ocenić, jaki jest postęp. Na przykład gdybyśmy zaczęli projekt i widzimy, że jakość danych, poziom KPI to jest 60%, jesteśmy w stanie co miesiąc naprawić, podnieść go o 10%, to można mniej więcej oszacować, ile jeszcze ten projekt w tym obszarze powinien trwać.
Jako prelegent będzie Pan też uczestnikiem konferencji Chief Data Officer Forum. Chciałem zapytać, jakie tematy w agendzie są dla Pana szczególnie interesujące, czego Pan będzie poszukiwał też dla siebie?
Głównie bym tutaj zwrócił na tematy związane z data governance. Dlaczego? Nie da się naprawić jakości danych, czy nawet w większym zespole zarządzać danymi, jeśli nie wiemy, co gdzie jest, do czego służy. Więc takie tematy jak właściwe podejście do budowania, czy to data glossary, czy powiedzmy polityki wdrażania różnych praktyk i technologii, jest dość kluczowe. To nie wystarczy powiedzieć, jak użyć jakichś nowych tooli. Należy się skupić na tym, po co i dlaczego. Więc tutaj liczę na to, że ten akurat temat się znajduje na pierwszym miejscu listy takich tematów strategicznych konferencji. No, liczę tutaj na udział licznych prelegentów, którzy będą chcieli się podzielić takimi praktycznymi doświadczeniami, jak w swoich zespołach byli w stanie wdrożyć różne praktyki i które praktyki przede wszystkim miały sens.
Dziękuję bardzo, Panie Piotrze, i powiem w takim razie do zobaczenia w czerwcu podczas Chief Data Officer Forum w Warszawie.
Dziękuję nawzajem.